Piotr Wasześcik, witam ze studia Telewizji Mazury. Moim dzisiejszym gościem jest pani poseł Monika Falej. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu, witam serdecznie Ostródę.
Pani poseł, dzisiaj, dzisiejsza wizyta, wizyta ósmego marca w Ostródzie ma szczególny charakter. Co się wydarzyło?
No właśnie w ten szczególny dzień, właśnie ósmego marca, Dzień Kobiet, otworzyłam biuro poselskie w Ostródzie przy ulicy Jana Pawła drugiego trzy, dlatego że Ostróda jest kobietą, więc stwierdziłam, że ta, ta data będzie niezwykle taka symboliczna, jeżeli chodzi o otwarcie biura w Ostródzie.
A dlaczego Ostróda jest kobietą? Przecież w niej mężczyźni również funkcjonują.
No ale jako posłanka Lewicy reprezentuję Lewicę jako jedyna posłanka na tej ziemi, więc stwierdziłam, że jeżeli ja jestem kobietą, Ostróda jest kobietą, tutaj są fantastyczne dziewczyny, mieszkanki, dlatego też stwierdziłam, że to serce trzeba oddać Ostródzie.
Jest pani posłem po raz pierwszy. To jest dziewiąta kadencja Sejmu. Startowała pani z okręgu elbląskiego numer trzydzieści cztery, ale związana była pani, z tego co dobrze pamiętam, z Olsztynem, a zyskała pani mandat z okręgu elbląskiego. Jak to się stało?
No myślę, że przez takie działania właśnie regionalne, czyli to, że wcześniej działałam w organizacjach pozarządowych i to w całym regionie, od Elbląga właśnie po Ostródę, po Iławę, po Barczewo, Bartoszyce, przepraszam, ale właśnie też i Olsztyn, i Barczewo, to pokazało, że te moje działania są skuteczne i można po prostu robić naprawdę dobrą robotę w całym regionie, a szczególnie właśnie w okręgu elbląskim.
Z czym lokalni mieszkańcy mogą przychodzić do takiego biura? I teraz mamy jednak okres pandemii, to w jaki sposób mają się kontaktować?
Tak jak do tej pory, bardzo dużo dostawałam informacji przez drogę mailową, ale też i przez Messenger, czyli te takie nowe technologie, czyli social media. Również Państwo kontaktowaliście się ze mną, więc ja myślę, że teraz również w dużej mierze oczywiście będzie taka możliwość, żeby dalej w ten sposób się kontaktować, ale w biurze jest też osoba, która będzie nim zarządzać, pani Krystyna Simińska, która będzie też do Państwa dyspozycji i będzie mogła też przyjmować, oczywiście w takim zakresie, jak pozwalają tutaj rygory sanepidu, ale również, że tak powiem, w realu, czyli będzie można przyjść, porozmawiać, złożyć swoje pretensje do działania różnych instytucji, czy też po prostu coś, co, czym powinna się bezpośrednio posłanka Lewicy zająć.
Jakie ugrupowania reprezentuje pani i te biuro poselskie?
Znaczy tak, tutaj akurat, tak jak powiedziałam, jestem reprezentantką klubu Lewicy, a klub Lewicy to jest partia Wiosny Roberta Biedronia, jest Nowa Lewica, były Sojusz Lewicy Demokratycznej i Lewica Razem. Więc tutaj akurat jako reprezentantka tego klubu, ale moim macierzystą organizacją partyjną jest Wiosna Biedronia. Więc dlatego tutaj mówimy o tych trzech podmiotach, bo akurat jestem jedyną posłanką na, te, na tej ziemi.
Więc dlatego myślę, że będę po prostu reprezentować i reprezentuję tutaj lewicę szeroko rozumianą w, w tych, na tej ziemi ostródzkiej.
Całe ugrupowanie wspiera strajki kobiet. O co tak naprawdę walczycie?
O prawo. O prawo, tak jak dzisiaj powiedziałam, że to jest Międzynarodowy Dzień Kobiet, to chciałabym, żeby kobiety miały prawo do decydowania o sobie. Czy to będzie właśnie legalna aborcja, czy to będzie, będą jakiekolwiek inne prawa, które są przynależne prawom człowieka, to właśnie to, stąd ten bunt, bo tak naprawdę kobietom stara się ograniczać te prawa człowieka i stąd też wiele kobiet, ale również i sojuszników mężczyzn wyszło na ulicę, przeciwstawiając się temu.
Czy takie ograniczenia są potrzebne? Przecież funkcjonują modele, że tych ograniczeń nie ma i czy rzeczywiście kobietom zależy na tym, tak jak się mówi, żeby po prostu unicestwiać poczęte życie?
No myślę, że nie, że tutaj chyba jakieś jest zakłamanie w ogóle sytuacji, bo tak jakby nagle kobieta nie miała rozumu, no ale ma ten rozum, ma rozum, jest w stanie decydować sama o sobie i nie robić krzywdy nikomu, więc dlatego podkreślam słowo prawo, a nie obowiązek. Więc jeżeli będzie w takiej trudnej sytuacji, która będzie wymagała tej interwencji medycznej, jaką jest zabieg aborcji, no to wtedy go dokona, ale jeżeli będzie uważała, że jest w stanie urodzić dziecko i dostanie wsparcie od państwa, którego no niestety też jasno trzeba powiedzieć, jeżeli chodzi o osoby z niepełnosprawnościami, to jednak państwo jest tutaj niewydolne. Więc no, to jest ten problem właśnie, tak, że wiele kobiet nie chce się decydować na bardzo trudny los swojego dziecka, a niejednokrotnie na taki los, że zaraz po urodzeniu, no, kilka godzin, może trochę dłużej, po prostu ta istota umrze. Więc nie chce kobieta też widzieć tej krzywdy i też tego bólu tego dziecka, więc woli wziąć tylko ten ból na siebie.
No ale taka decyzja no, na pewno się zwiąże przede wszystkim z wyrzutami sumienia w przyszłości.
No trudno mi tutaj powiedzieć o wyrzutach sumienia. No ja bym nie chciała też jakby pokazywać, że coś jest takiego, co jest właśnie wyrzutem sumienia. Może to jest właśnie ratowanie przed bólem i przed cierpieniem właśnie istoty, która ma właśnie to, to cierpienie i te, ten ból przeżywać. I dlatego ja to cały czas podkreślam. Kobiety wiedzą, co robią, mają świadomość tego, na co mogą narazić albo na co nie narazić własne dziecko.
Obserwując z perspektywy tej regionalnej, lokalnej, widzimy, że jednak protesty odbywają się, ale mają one mniejsze zainteresowanie niż na samym początku. Czy to jest oznaka, że no, tracicie poparcie w tym względzie?
Znaczy, trudno mówić o traceniu poparcia, bo to jakby to nie jest kwestia, że my tracimy poparcie, tak? Tylko kwestia jest, czy sprawa jest na tyle ważna i na tyle jest emocjonalna w tym, w tej, tej całej swojej rozciągłości, żeby walczyć o nią. Ja myślę, że to, że od, jednak te są spacery, są protesty, pokazuje, że to nie jest tak, że po prostu jeżeli ktoś nie wychodzi, to się to nic nie dzieje. Wręcz przeciwnie, uważam, że akurat ten okres pandemii to jest, nie, nie jest tutaj sprzymierzeńcem tej sytuacji. Okres też zimy też nie jest sprzymierzeńcem, ale też trzeba zmieniać formę protestu i myślę, że tutaj jeszcze nie jedne osoby mogą się zdziwić, co jeszcze kobiety mogą wymyśleć, żeby pokazywać swój sprzeciw wobec rządu Prawa i Sprawiedliwości.
Chciałbym zmienić troszeczkę temat, zapytać teraz już z podwórka tego krajowego, jak ocenia w ogóle dzisiaj Pani kondycję i stan naszego państwa?
No myślę, że to jest taka dosyć trudna sytuacja, ponieważ, no, tak jak powiedziałam, rok czasu mamy rok pandemiczny. I mam takie niestety poczucie, że rząd zapropo- znaczy zafundował tak naprawdę wszystkim i też przedsiębiorcom, i nam jako mieszkankom Warmii i Mazur po prostu chaos. Jeden wielki chaos, począwszy od tego, że z jednej strony odwoływano pandemię, na nowo ją też przytaczano, zamykano regiony, nasze województwo jest ponownie zamknięte, ale dodatkowych środków na jego, na funkcjonowanie chociażby przedsiębiorców nie ma.
No właśnie, cierpią najwięcej przedsiębiorcy, organizacje pozarządowe również. Była Pani bardzo mocno związana z tymi środowiskami i z tego co widzę wspiera Pani je nadal. Właśnie jaka jest przyszłość przedsiębiorczości w ogóle?
Ja myślę, że niezwykle trudne, bo tak jak obserwuję organizacje pozarządowe, one zaprzestały w sumie swojej działalności, albo przeszły oczywiście te, które mogły, przeszły właśnie do social mediów, do narzędzi internetowych, ale nie wszystkie mogą. Więc to jest naprawdę bardzo poważny problem, jeżeli chodzi o funkcjonowanie w przyszłości organizacji pozarządowych i bez wsparcia partnerów takich jak są na przykład samorządy, chociaż wiem, że również przeżywają bardzo duże trudności, no to myślę, że to będzie naprawdę duży problem, żeby je odbudować. Tak samo tutaj z przedsiębiorcami. Ci, którzy jakby tutaj nie dotyka bezpośrednio pandemia, bo mają takie akurat branże, które dadzą sobie radę, a wręcz rozwijają się, bo takie przykłady też są, to te, które akurat są uzależnione od bezpośredniego klienta, czy klientki, czy też bezpośredniego kontaktu, no to naprawdę będą bardzo mocno poobijane.
Do tej pory część zadań, zarówno rządowych czy samorządowych, były jak gdyby kierowane do organizacji, żeby to one wyręczały je w tych zadaniach. Dzisiaj mam wrażenie, że chyba coś się zmienia.
Zdecydowanie, zdecydowanie się zmienia. To były tak zwane zadania zlecane samorządu i wykonywane przez organizacje pozarządowe i one to robiły świetnie, do, pozyskując też również pieniądze z zewnątrz, czyli poza na przykład samorządu Ostródy mogły pozyskać takie pieniądze czy z Warszawy, czy z Unii Europejskiej i wtedy to zadanie było jeszcze lepiej wykonywane albo w większej skali, więc były więcej możliwości. Teraz obecnie, no w związku z tym, że kondycja słabnie tych organizacji pozarządowych, te zadania bezpośrednio dla mieszkanek i mieszkańców Ostródy mogą być niewykonywane albo w bardzo ograniczonym zakresie, więc myślę, że to jest duży spadek w ogóle wsparcia i poczucia bezpieczeństwa w ogóle przede wszystkim dla mieszkańców i mieszkanek Ostródy czy naszego regionu.
Jeździ Pani po regionie, spotyka się z samorządowcami. A jak Pani ocenia kondycję dzisiejszą samorządów i w ogóle ich przyszłość? Czy one przypadkiem nie tracą swojej autonomii?
Myślę, że same autonomii nie. Ja myślę, że właśnie się teraz konsolidują i to bardzo mocno. Sprawdzają tak naprawdę swoje możliwości, widzą, jak w sytuacji kryzysowej mogą działać. Też właśnie odkrywają inne narzędzia, jakim właśnie przede wszystkim, tak jak powiedziałam wcześniej, tak jak chyba każda branża, ale tak jak organizacje pozarządowe, samorząd również odkrywa możliwości chociażby obsługi swoich mieszkanek i mieszkańców poprzez internet, co jest bardzo dobrą nowiną, bo tutaj akurat jeżeli chodzi o pandemię, no to to jest jeden z plusów, tak, czyli odkrywamy nowe formy komunikacji i to myślę, że po pandemii nam zostanie i tak samo też obsługa klienta, czy też właśnie mieszkańców może się odbywać w ten sposób i to będzie dobre rozwiązanie, ale myślę, że trudności, które czekają samorząd, no to to jest edukacja. Edukacja i y, służba zdrowia, która, pod którą też którą samorządy również się opiekują i, i którą zarządzają. I tu widać bardzo duże przemiany i też sygnały, które rząd przekazuje, jeżeli chodzi o centralizację szpitali, szpitali powiatowych, no to myślę, że to może być duży problem. Dużym problemem chociażby jest wsparcie psychologiczne i dla dzieci i młodzieży, ale też dla dorosłych. To będzie kolejna rzecz, którą czeka samorząd, jeżeli chodzi o kwestie własnych mieszkańców i mieszkanek. To jest naprawdę bardzo poważny problem.
No ale przecież model zarządzania centralnego to już mieliśmy.
No mieliśmy, dlatego ja jestem wręcz entuzjastką samorządów, ale w tym dobrym tego też słowa znaczeniu, czyli współudziału mieszkanek i mieszkańców w współrządzeniu daną społecznością lokalną. Akurat wiele lat pracowałam w Szwajcarii, ten model dla mnie jest no, takim dosyć odkrywczym. No, oczywiście w Polsce go nie będzie, ale myślę, że trzeba dążyć do pewnych rzeczy związanych właśnie ze sposobem zarządzania samorządem, żeby właśnie pokazywać samorządność, tak? Czyli mieszkanki, mieszkańcy powinni partycypować, uczestniczyć właśnie we wszystkich działaniach, może też i współdecydować jeszcze mocniej w decyzjach samorządu. Są pewne namiastki takich rozwiązań, chociażby budżet obywatelski, są petycje i inne formy też komunikowania swoich potrzeb, ale myślę, że to powinno być zakodowane wręcz w naszych umysłach radnych, burmistrzów, starostów i prezydentów miast, po prostu w samorządach. I my musimy też tego się uczyć.
A jakie Lewica ma propozycje, jeżeli chodzi o zmiany w tym systemie, żeby po prostu było lepiej?
Znaczy tak, jeżeli mówimy o samorządzie, to ja, tak jak, tak jak tutaj pan redaktor zauważył, wywodzę się z sektora pozarządowego. Tutaj ponad dwadzieścia lat pracowałam i myślę, że pokazanie, jak organizacje pozarządowe pracują, jak właśnie uczestniczą w współdecydowaniu, to to moim zdaniem jest pewien model, jak do tego też można dojść. Można oczywiście wykorzystywać różne rzeczy, różne formy tej komunikacji z mieszkańcami, żeby oni również czuli się współodpowiedzialni za własną, właśnie własne środowisko, za swoją wspólnotę lokalną, za własną, za własne miasto. Począwszy od tego, że na przykład nie wolno czegoś niszczyć, bo to jest, to są za nasze pieniądze po prostu rzeczy kupowane, robione, remontowane. Dlatego tutaj myślę, że to jest jakby podstawowa rzecz, żeby ludzi też przekonać do tego, że Tak jak tu pan zauważył, no już centralizacja była, więc to nie jest tak, że burmistrz czy rada centralnie ma zarządzać na przykład Ostródą, ale mają nią zarządzać chociażby mieszkańcy i mieszkanki.
Na zakończenie chcę zapytać, przez to, że jest Pani pierwszy raz posłanką, co Pani dostrzegła jako doświadczony działacz w środowiskach lokalnych? Jakie różnice?
No właśnie przede wszystkim brak chyba tego dialogu i tego współdecydowania. To jest w Sejmie, no niestety jest partia rządząca i jeżeli rzeczywiście ma większość, to przekonania, przekonanie ich do dobrych rozwiązań, które na przykład wprowadza, chce wprowadzić Lewica, jest niezwykle trudne. Czasami jest tak, że na przykład my proponujemy jako Lewica pewne rozwiązania, chociażby mówiliśmy o tym, że trzeba szukać możliwości produkcji szczepionki w Polsce. I byliśmy po rozmowach właśnie z producentami i też jasno nam powiedziano, że potrzeba pół roku, więc jeżeli mamy rok po pandemii, to mamy przynajmniej pół roku stracone, żeby taką szczepionkę w Polsce produkować, żeby właśnie licencja była zwolniona właśnie z takich obostrzeń, jeżeli chodzi o jej, że tak powiem, twórców. No i a teraz okazuje się, że rząd zaczyna o tym rozmawiać i nawet mówić, że to jest ich świetny, dobry pomysł, gdzie my mówimy prawie od roku, że <laughs> coś takiego można się zadziać. I szkoda, że takiego dialogu nie ma, że gdzieś właśnie takie jednak, jednak trudności w dyskusji i pokazywanie, co jest bardziej moje, a nie twoje, więc to jest, to jest pewien problem. Jest przede wszystkim moim zdaniem to jest pokazywanie, kto rządzi, a kto jest opozycją.
A jak to powinno wyglądać?
Jeżeli są dobre rozwiązania, to tak jak Lewica powiedziała, my jesteśmy merytoryczną opozycją i będziemy popierać dobre, merytoryczne rozwiązanie, nawet jeżeli to zgłosi partia rządząca, ale również oczekujemy to w drugą stronę, czyli jeżeli Lewica proponuje dobre rozwiązanie, to również partia rządząca stwierdzi, dobrze, to my w takim razie z tą opozycją się dogadujemy i po prostu te rozwiązania przyjmujemy, je wprowadzamy w życie, bo one są dobre dla Polek i Polaków.
Czy to będzie możliwe?
No to jest dobre pytanie, <laughs> panie redaktorze. Chciałabym, żeby tak było, ale myślę, znaczy jestem, widzę iskierkę nadziei. Chociażby dwie propozycje Lewicy, które nieśliśmy na sztandarach idąc do Sejmu, czyli walka o ofiary przemocy. I tutaj rzeczywiście w ten Dzień Kobiet myślę, że warto o tym powiedzieć. Warto powiedzieć o tym, że dzięki właśnie współpracy i właśnie takiemu dialogowi uda- została wprowadzona ustawa izolacyjna w zeszłym roku, a w tym roku i w tym dniu, czyli dziś rano, została złożona ustawa o zmianie definicji gwałtu. I jesteśmy po rozmowach właśnie z opozycją i też z partią rządzącą, gdzie rzeczywiście jest to dobrze odebrane i prawdopodobnie ta ustawa również przejdzie, więc są pewne mianowniki, są pewne tematy, które można wspólnie rozwiązywać i dawać nadzieję po prostu ofiarom przemocy. Ten dzień, symboliczny dzień, ale mam nadzieję, że akurat cały Sejm za tym zagłosuje i będziemy mieć kolejne wsparcie dla ofiar przemocy przemocy seksualnej.
I tego życzę, żeby niemożliwe stało się możliwe. Dziękuję za spotkanie. Jeszcze w ten dzień, ósmego marca, chciałem Pani przekazać te kwiaty i złożyć serdeczne życzenia, przede wszystkim zdrowia i szczęścia, bo ponoć suma tych dwóch życzeń resztę przyniesie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie, a ja do Państwa apeluję, trzymajcie się zdrowo i walczcie o swoje prawa kobiety, bo to jest niezwykle ważne. Te kwiaty symbolizują nadzieję i mam nadzieję, że taką nadzieję również ja jako posłanka Wiosny Roberta Biedronia Państwu i Paniom przyniosę. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję za spotkanie. Moim i Państwa gościem była pani poseł dziewiątej kadencji, pani Monika Falej.
Dziękuję uprzejmie.